Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jest mi niezwykle przyjemnie, że będę miał okazję przedstawić Państwu zagadnienie, którym od kilku lat się zajmuję badawczo. Przygotowałem, przygotowałem dla Państwa sporo informacji, mam wrażenie, ale postaram się bez dygresji prosto kierować się do, do, mojego, do, do, do celu, czyli do sprawnego, krótkiego i zwięzłego przedstawienia Państwu dwóch rzeczy. Po pierwsze, ogólnie tematyki wypalenia rodzicielskiego, a po drugie wyników badań, które razem z moim zespołem prowadzimy od kilku lat nad tym zagadnieniem. Na wstępie widzicie Państwo tutaj wypowiedzi kilku rodziców, dokładnie rzecz biorąc matek w tym przypadku, które brały udział w naszych badaniach jakościowych sprzed kilku lat. One doświadczały tego, o czym, o czym będę dziś opowiadał. Co prawda to badanie nie było skoncentrowane stricte na wypaleniu rodzicielskim. To były matki, które żałują, żałowały tego, że zdecydowały się na posiadanie dzieci, ale one jednocześnie doświadczały silnego wypalenia, a te ich świadectwa, które widzicie Państwo na ekranie, są bardzo bliskie temu właśnie, co w, w badaniach nazywamy właśnie wypaleniem rodzicielskim. A podczas dzisiejszego wystąpienia kilka słów na temat tego, jak powstaje to zjawisko, jak zmienia się w czasie i jak możemy i czy możemy mu przeciwdziałać. Przygotowałem pięć głównych punktów tego dzisiejszego krótkiego referatu. Po pierwsze, chwilę na temat przyczyn i objawów, po drugie na temat rozpowszechnienia wypalenia rodzicielskiego, później z mojego punktu widzenia badawczego niezwykle ważne rzeczy, a więc pytanie o to, kiedy zaczyna się proces wypalania, jakie może mieć konsekwencje i jak możemy właśnie mu przeciwdziałać. Żeby dać Państwu pewne tło takiej natury społeczno-historycznej, to warto zwrócić uwagę na to, że wypalenie rodzicielskie prawdopodobnie jest fenomenem współczesności. Wydaje się, że rodzice kilkaset lat temu raczej się nie wypalali, ze względu na to, że nie było raczej warunków, które by temu sprzyjały. Dopiero w dwudziestym wieku nastąpiły takie zmiany. Również my, psychologowie, braliśmy udział w, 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 w powstaniu tych zmian społecznych. Powstały takie warunki, które doprowadziły do tego, że rodzicielstwo może stać się źródłem wypalenia. Po pierwsze, dziecko stało się centrum zainteresowania rodziców, pewną szczególnie istotną wartością, być może, nawet nie być może, ale dla większości rodziców najważniejszą wartością w ich życiu, dla której to wartości oni poświęcają swoją maksymalną uwagę, czas, zaangażowanie, energię, pieniądze i tak dalej, i tak dalej.
To jest oczywiście z punktu widzenia społecznego i historycznego fantastyczna zmiana, bo oczywiście doskonale Państwo wszyscy wiecie, że życie dzieci przez tysiące lat było niezwykle trudnym doświadczeniem. Dzieci były ofiarami przemocy, były zabijane, wykorzystywane, były też tanią siłą roboczą. W dwudziestym wieku to się skończyło, w każdym razie w wielu krajach świata, ale niektórzy badacze społeczni zwracają uwagę, że być może poszliśmy nawet krok za daleko. Nie tak dawno ukazał się bardzo ciekawy artykuł belgijskiej badaczy Serge'a Dupont, Moiry Mikołajczak oraz Izabeli Roskam zatytułowany Kult dziecka, w którym to autorzy um, właśnie analizują te zmiany społeczne, które doprowadziły do tego, że dziecko stało się centrum naszego funkcjonowania, ale jednocześnie stało się dla nas także źródłem stresu. Bo kiedy standardy są oczywiście, kiedy standardy realizowania jakiejś roli są wysokie, kiedy dużo się od nas oczekuje, kiedy jest duża kontrola społeczna również, jak również wtedy, kiedy my sami od siebie dużo oczekujemy, a badania pokazują, że w ostatnich dziesięcioleciach w krajach rozwiniętych stajemy się coraz bardziej perfekcjonistyczni, coraz więcej zaczynamy oczekiwać sami od siebie. No, efektem tego stała się sytuacja, w której rodzicielstwo dla wielu osób jest po prostu stresujące. Jest dużym obciążeniem, jest związane z silnym lękiem przed oceną, również przed społecz- także przed ostracyzmem w sytuacji, kiedy ta rola rodzicielska nie jest realizowana w taki sposób, w jaki w oczach rodziców, bądź też w oczach społeczeństwa ta rola nie jest realizowana. Jeżeli, jeżeli coś jest dla nas za trudne, no to doś- zaczynamy doświadczać stresu w przypadku rodzicielstwa, tak zwanego stresu rodzicielskiego, który ma swoje konsekwencje. Doskonale wszyscy wiemy, że stres może być oczywiście przyjemnym zjawiskiem, przepraszam, nieprzyjemnym, ale może motywującym zjawiskiem, ale w wielu przypadkach, zwłaszcza kiedy jest przewlekły oraz zwłaszcza kiedy jest intensywny, może doprowadzić do pewnych negatywnych zmian. I jedną z takich zmian, które obserwuje się u rodziców, u rodziców jest właśnie wypalenie, wypalenie rodzicielskie, które identy- identyfikujemy przez pryzmat takich czterech e, kluczowych objawów. Pierwszy z nich to wyczerpanie rolą rodzicielską, czyli takie przekonanie, poczucie rodzica, że rodzicielstwo odbiera mu niemal całą energię, sprawia, że nie ma sił do tego, żeby realizować już cokolwiek innego. Pod, na, na slajdzie widzicie Państwo takie przykładowe, przykładowe stwierdzenia z jednego z popularnych kwestionariuszy do badania wypalenia rodzicielskiego. I te dwa, które obrazują, czym jest wyczerpanie rodzicielskie, myślę, dość dobrze, dość dobrze pokazują, pokażą Państwu, czym wyczerpanie rodzicielskie jest. Oprócz wyczerpania rodzicielskiego, wypalenie rodzicielskie przejawia się także w postaci emocjonalnego dystansowania się od dziecka, kiedy rodzic stara się Mniej czasu spędzać z dzieckiem, mniej angażować, zwłaszcza emocjonalnie, zaczyna się ograniczać tylko do podstawowych opiekuńczych takich czynności. Po drugie, utrata przyjemności spełnienia roli rodzica i wreszcie spadek samooceny rodzicielskiej. Rodzice zaczynają obserwować te zmiany, jakich doświadczają, zaczynają zdawać sobie sprawę z tego, co się dzieje i zaczynają niestety mieć takie przekonanie, że z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień stają się coraz gorszymi rodzicami. Wspominają siebie z przeszłości, myślą sobie, kiedyś było inaczej, kiedyś to ci dawało więcej frajdy, kiedyś miałaś z tego fun, ale teraz to się już skończyło, coś jest nie tak, jesteś złym rodzicem. I kiedy te cztery rzeczy spotkają się w jednym miejscu, w umyśle jednego rodzica, to, to, to czego on doświadcza, nazywamy właśnie wypaleniem rodzicielskim. Kwestionariusz, którym najczęściej posługujemy się w badaniach nad wypaleniem rodzicielskim, wymaga od osoby badanej określenia, jak często doświadcza tych właśnie zjawisk, które tutaj Państwu przedstawiam. Jako pewną ciekawostkę mogę podać, że wysokie, tak zwane silne, czasem nazwane subkliniczne wypalenie rodzicielskie identyfikujemy wtedy, kiedy rodzic mówi, że przynajmniej raz w tygodniu doświadcza tych właśnie rzeczy, które widzicie Państwo na, na ekranie. Jak często w, w, z wypaleniem rodzicielskim mamy do czynienia? No więc badania przeprowadzone w wielu, wielu krajach świata, kilkudziesięciu, pokazują, że zwłaszcza w krajach rozwiniętych, zwłaszcza w krajach indywidualistycznych, wypalenie rodzicielskie, wypalenie rodzicielskie do, jest doświadczane przez około pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć procent rodziców. Nieco częściej wśród kobiet. Badania Doroty Szczygieł sprzed kilku lat pokazały, że około dziewięć procent kobiet oraz około trzy procent mężczyzn w Polsce doświadcza bardzo silnego wypalenia rodzicielskiego, ale oczywiście traktujmy te, te wartości procentowe tylko jako pewne ramy, pewne, pewne wskazówki. Rzadko kiedy, jak Państwo wiecie, psychologowie badają reprezentatywne, rzeczywiście losowo dobrane próby e, mieszkańców danego kraju, więc, e, więc to tylko i wyłącznie pewne przybliżenie, ale jednocześnie e, powtarzalność tego wyniku pokazuje nam, że, że chyba możemy, że chyba możemy mu zaufać. Jak wypalenie rodzicielskie powstaje? No więc skoro wypalenie rodzicielskie jest następstwem długotrwałego, przewlekłego stresu rodzicielskiego, no to oczywiście powstawanie wypalenia rodzicielskiego, do, do wyjaśnienia wypa- powstawania wypalenia rodzicielskiego możemy zastosować tak zwaną teorię stresu. Te, czy wszystkie teorie, przepraszam, powiedziałem teorię stresu, tak jakby była jakaś jedna teoria stresu. Wszystkie te teorie, które wyjaśniają nam powstawanie, powstawanie zjawiska, jakim jest stres, jak chociażby Jak chociażby koncepcja zakładająca, że stres powstaje wtedy, kiedy zasoby, jakie mamy do dyspozycji w sytuacji radzenia sobie z danym stresorem, są zbyt małe w, w kontekście obciążeń, jakich doświadczamy. No i w przypadku wypalenia rodzicielskiego rzeczywiście bardzo dużo się o tym mówi, że rodzice wypalają się wtedy, kiedy zasoby, jakie mają, są niewystarczające do tego, żeby przeciwdziałać obciążeniom, jakim podlegają. Po lewej stronie widzicie Państwo, widzicie Państwo takie kluczowe, najczęściej identyfikowane w różnych krajach czynniki obciążające. Na czerwono zaznaczyłem te, które wydają się być najważniejsze. Na pomarańczowo te, które zdają się być nieco mniej ważne albo mają, ma, mające nieco mniejszą siłę, a na żółto te, powiedziałbym, no, najmniej ważne z ważnych. To, co interesujące, to fakt, że kontekstowe czynniki są identyfikowane raczej jako nie, nie, nie bardzo istotne, a więc e, na przykład wiek rodzica, albo wiek dziecka, albo płeć rodzica nie zdają się być tutaj kluczowe, co nie znaczy oczywiście, że nie są ważne, są, ale fundamentalne zdają się być charakterystyki psychologiczne, cechy osobowości, jak perfekcjonizm albo neurotyczność. E, na nich również i, i my w, naszy, w naszych badaniach się skupiamy dość istotnie. Wielu rzeczy jednak o wypaleniu nie, wi- nie wiemy nadal i to są też te rzeczy, którymi my się zajmujemy od jakiegoś czasu w, w zespole, w którym pracuję, czyli w Centrum Badań nad Rozwojem Osobowości. Na przykład mało bardzo wiadomo na temat czynników, które są, mo, można by uznać za wczesne predyktory, na przykład u osób, które nie mają jeszcze w ogóle dzieci. Jak możemy zidentyfikować ryzyko, jakim będą podlega, jakim podlegają, jaką, jakim podlegają, albo jakie jest ryzyko, że kiedyś się wypalą, jak zostają rodzicami? Mało o tym wiadomo. Nie wiemy za bardzo, jak rodzicielstwo zmienia się w czasie, ponieważ badań podłużnych, zwłaszcza nad wypaleniem, jest bardzo, bardzo mało. No i kolejna interesująca rzecz, nie wiadomo, ile czasu potrzebne, potrzeba, potrzeba, żeby rodzic się wypalił. To ze względu na to, że większość badań to badania poprzeczne, w których biorą udział rodzice, rodzice, rodzice wychowujący dzieci. Niektórzy wychowują to dziecko od roku, inni od pięciu, inni od piętnastu. Badacze koncentrują się na korelatach tego wypalenia, czy, nie wiem, czy, czy wypaleniu to, to, towarzyszy depresja, albo uzależnienia, albo bezsenność. Natomiast takie badania oczywiście nie pozwalają nam stwierdzić, kiedy ten rodzic się wypalił. Niektórzy z nich mogą być wypaleni od roku, inni od pięciu lat, inni od dziesięciu. Nie będziemy tego wiedzieli, dopóki nie, nie przeprowadzimy odpowiedniej liczby badań podłużnych. I teraz kilka takich fotografii z naszych badań, które przeprowadziliśmy w ostatnim czasie. W jednym z badań prowadziliśmy wywiady z osobami żałującymi posiadania dzieci. One były też bardzo silnie wypalone. I rozmawialiśmy z nimi na temat sytuacji jeszcze sprzed okresu posiadania, jeszcze sprzed posiadania dziecka. Pytając ich o ich doświadczenia ówczesne, o ich obraz rodzicielstwa, co myślały, jakie miały oczekiwania, czego, jak sobie wyobrażały to rodzicielstwo. I w tym badaniu zidentyfikowaliśmy kilka takich charakterystycznych czynników, które, które często pojawiały się wśród tych rodziców wypalonych, a nie pojawiały się wśród tych rodziców niewypalonych. Stąd też Dowiedzieliśmy się, że rodzice doświadczający silnego wypalenia, na przykład często, znacznie częściej niż inni, doświadczali przemocy już w okresie dzieciństwa, że charakteryzują ich i charakteryzowały prawdopodobnie przez wie, na wiele lat już przed rodzicielstwem wysokie symptomy lękowe i depresyjne, co może sugerować pewne trudności ze zdrowiem psychicznym, w tym wymiarze afektywnym zwłaszcza, że miały bar- bardziej negatywny obraz rodzicielstwa i częściej do, ro, zostawały rodzicami z powodu zewnętrznej motywacji, na przykład ktoś namówił, ktoś zmusił, e, albo presja społeczna była silna, prawda, przy stole babcia ciągle pytała, a kiedy dzidziuś, a kiedy dzidziuś, no i wreszcie któregoś razu rodzic, niekoniecznie chcąc samemu, e, nawet nie czując takiej silnej motywacji, e, zdecydował się na posiadanie dziecka. Generalnie po kilku latach badań nad wypaleniem e, mam już teraz silne przekonanie, że, że trzeba absolutnie młodym ludziom zostawić tutaj wolną rękę i żadnej presji na nich nie wywierać, bo mamy już zbyt wiele dowodów na to, że nie przynosi im to często tych obiecywanych przez społeczeństwo fruktów. W, ob, ob, obok badań nad wypaleniem rodzicielskim, i tutaj to będzie pewna dygresja, która, którą wprowadzę tylko po to, żeby przejść do kolejnego slajdu. W badaniach nad wypaleniem rodzicielskim posługuję się takim modelem tożsamości rodzicielskiej, który być może, jeżeli są wśród nas badacze tożsamości, to być może ten model nie jest im obcy, to jest model Elizabety Crocetti i Wima Meusa, tak zwany trzyczynnikowy model rozwoju tożsamości. Przedstawiam go tylko po to, żeby Państwu zdefiniować dwa terminy, którym będę się za chwilę posługiwał, czyli zaangażowanie oraz rewizja zaangażowania. To można, było, można określić jako dwie, dwa krańce wymiaru tożsamości rodzicielskiej, gdzie po, po jednej stronie, po stronie zaangażowania, mamy do czynienia z rodzicem o stabilnej, dobrze ukształtowanej tożsamości rodzicielskiej. On jest zidentyfikowany z rodzicielstwem, ma przekonanie, że dzięki tej roli może się samorealizować. A po drugiej stronie mamy do czynienia z rodzicami, którzy mają takie poczucie, że rodzicielstwo nie pasuje do nich, że, albo że oni nie pasują do rodzicielstwa, że ich potrzeby nie są zaspokajane. Czasami nawet zaczynają żałować tego, że zdecydowały się na posiadanie dzieci. Chciałem zdefiniować te dwa terminy, żeby przedstawić Państwu wyniki tego badania, które aktualnie realizujemy. On jest w zasadzie dopiero na początku, bo zrealizowaliśmy w pełni tak naprawdę tylko dwa pomiary z siedmiu zaplanowanych. Badanie jest o tyle interesujące, że jest to pierwsze badanie nad wypaleniem rodzicielskim, w którym zaczęliśmy badać ludzi, którzy nie mieli jeszcze dzieci. Chcąc sprawdzić chociażby, co takiego, co takiego już na etapie ciąży może decydować o tym, że ktoś się wypali albo nie, albo ile czasu potrzebują ludzie, żeby się wypalić. Więc zaczęliśmy to badanie w T jeden wtedy, kiedy ludzie spodziewali się pierwszego dziecka. Nie mieli jeszcze żadnych dzieci, ale kobieta była w ciąży.
I zbadaliśmy ich też dwa miesiące po porodzie. Zbadamy ich jeszcze kilka razy później, ale to za jakiś czas. Kolejną interesującą rzeczą jest to, że jest to pierwsze badanie nad wypaleniem, w którym biorą udział diady. Więc nie tylko badamy podłużnie osoby badane, ale także badamy pary, które tego dziecka się spodziewały, a dziś już wszyscy oni są rodzicami. Dzięki czemu mogliśmy oczywiście sprawdzić, czy chociażby zaangażowanie tożsamościowe, bądź też rewizja zaangażowania tożsamościowego na etapie ciąży jest związana z poziomem wypalenia rodzicielskiego w dwa miesiące po. I oczywiście nie wdając się tutaj w, wiele, w szczegóły tych wykresów, one są trochę uproszczone, żeby, żeby ułatwić mi wywód. Na niebiesko zaznaczyłem kobiety, a na różowo mężczyzn, żeby też ułatwić analizę tego. Mam nadzieję, że ten efekt Stroopa, jaki zastosowałem, nie będzie, nie będzie zbyt intensywny, ale no, nie jestem fanem stereotypizacji, więc postanowiłem odwrócić sytuację. Na niebiesko mamy dziewczynki, przepraszam, kobiety oczywiście, a, a wynik tego, tego badania pokazuje, no ni mniej, ni więcej, efekt aktora, czyli kobiety o wyższej rewizji zaangażowania, mające więcej wątpliwości i niższą identyfikację z rodzicielstwem na etapie ciąży były bardziej wypalone dwa miesiące po. W przypadku mężczyzn jest dokładnie ten sam efekt, tak zwany efekt aktora. Ale co interesujące, w przypadku rewizji zaangażowania zaobserwowaliśmy też efekt partnera, a więc im bardziej kobieta doświadczała silniejszej rewizji zaangażowania, miała więcej wątpliwości dotyczących swojego rodzicielstwa, tym silniejsze było wypalenie rodzicielskie jej partnera dwa miesiące po, po porodzie. Również rewizja zaangażowania kobiety na etapie ciąży wpłynęła na wzrost rewizji zaangażowania mężczyzny po porodzie. Ten wynik nie jest szczególnie nawet zaskakujący, bo wiele badań pokazuje, że rodzicielstwo mężczyzn jest mocno uzależnione od tego, co się dzieje w rodzinie, co się dzieje w parze. Niektórzy twierdzą nawet, że rodzicielstwo mężczyzn wiedzie przez kobietę. A więc jak ona, chociażby badania pokazują, że mężczyźni tym więcej czasu spędzają z dziećmi i bardziej ich partnerka oczekuje, że będą spędzał czas, spędzali czas z dziećmi. Jak ona tego nie oczekuje, to on spędza mniej czasu, a jak ona oczekuje, to on spędza więcej czasu. I tutaj również widzimy, że jej trudności emocjonalne na, na etapie ciąży mogą się przekładać na jego trudności emocjonalne i jego taki start w rodzicielstwie. Ten efekt jest, obe-, był, jest obecny również przy kontroli neurotyczności, ale tego wyniku nie będę specjalnie komentował. Jedynie powiem tylko tyle, że, niezależnie, że efekt ten jest widoczny niezależnie od tego, czy ktoś jest bardzo neurotyczny, czy mało neurotyczny. Sprawdziliśmy to ze względu na to, że neurotyczność jest bardzo dobrym predyktorem wypalenia rodzicielskiego, co również tutaj potwierdzamy na etapie przejścia do rodzicielstwa. Drugie pytanie, na które mogliśmy odpowiedzieć dzięki tym dwóm pomiarom, to pytanie o to, czy w dwa miesiące po porodzie możemy zidentyfikować rodziców już silnie wypalonych, a więc czy dwa miesiące to wystarczający czas, żeby się wypalić. I te nasze analizy pokazują, że w dwa miesiące po porodzie pięć i pół procent kobiet oraz jeden procent mężczyzn doświadczało bardzo silnego tego tak zwanego właśnie subklinicznego wypalenia rodzicielskiego. A w przypadku szesnastu procent kobiet i ośmiu procent mężczyzn obserwujemy już podwyższone wyniki z tak zwanego obszaru ryzyka, które mogą się przerodzić w wypalenie. Czy tak będzie? Nie wiem, zobaczymy. Na szczęście przed nami jeszcze kilka pomiarów, więc będę miał okazję zweryfikować, zweryfikować te wyniki, obserwować przyrost bądź też spadek wypalenia rodzicielskiego w, u tych osób. Tym niemniej jest to pierwsze badanie, które pokazuje, że już dwa miesiące po porodzie przynajmniej część rodziców doświadcza bardzo silnego wypalenia, co jest też interesujące, ale oczywiście też niepokojące z takiego społecznego punktu widzenia. <clears throat> Innym pytaniem, na jakie staraliśmy się odpowiedzieć w ostatnim czasie, to jest oczywiście pytanie o zmianę, a więc czy wypalenie rodzicielskie się zmienia, a jeśli tak, to jak się zmienia? Na ekranie widzicie Państwo wyniki innego podłużnego badania, takiego rocznego badania, które prowadziliśmy. Dziś oceniam to z perspektywy i muszę powiedzieć niestety w okresie pandemii COVID dziewiętnaście. Mówię niestety, bo nigdy nie dowiem się, jak silny wpływ na te wyniki miała właśnie pandemia, a jak bardzo te wyniki obrazują po prostu jakieś naturalne procesy. Rzecz w tym, że w tym badaniu zaobserwowaliśmy, że w przypadku trzydziestu procent rodziców, to jest ta zielona linia, trzydzieści procent młodych rodziców, to byli młodzi rodzice przed trzydziestym rokiem życia, wychowujący małe dzieci. U trzydziestu procent z nich zaobserwowaliśmy istotny wzrost wypalenia rodzicielskiego. Więc do tych ośmiu procent, o których wcześniej wspomniałem i które zidentyfikowała Dorota Szczygieł w swoich badaniach i które ja również zidentyfikowałem chociażby w tym badaniu, to jest ta żółta linia siedem procent silnie wypalonych, stabilnie wypalonych rodziców przez cały rok badania. Do tych ośmiu procent ja oso- osobiście już teraz dorzucam jeszcze około trzydzieści procent poważnie zagrożonych wypaleniem rodziców e, małych dzieci w Polsce. To osiem procent, myślę teraz z perspektywy czasu, jest trochę takie uspokajające, powiedziałbym. Kiedy mówimy sobie, że, że osiem procent rodziców jest wypalonych, to automatycznie przychodzi nam do głowy, że dziewięćdziesiąt dwa procent rodziców jest niewypalonych, więc w zasadzie wszystko jest okej. No więc wydaje się, że jednak niezupełnie jest okej. W każdym razie tak sądzę, tak, tak obecnie o tym, o tym myślę. Czy wypalenie rodzicielskie zmienia się w czasie? To kolejne badanie, które daje nam pewną małą wskazówkę na ten temat. To jest tym razem niestety badanie poprzeczne, które pokazuje, że być prawdopodobnie z czasem to wypalenie może nieco się zmniejszać, a więc, że najbardziej zagrożeni są rodzice małych dzieci. To się tutaj potwierdza, zwłaszcza jeżeli są to osoby neurotyczne, jeżeli są to osoby o małej wytrzymałości na działanie bodźców e, takich emocjonalnych, zwłaszcza jeżeli są to osoby o małym zaangażowaniu tożsamościowym. Zwróćcie Państwo uwagę, że ta żółta linia pokazuje, obrazuje nam, że na, nawet rodzice małych dzieci, jeżeli są, o, mają wysoką stabilność emocjonalną albo wysoką wytrzymałość, to oni się nie wypalają, niezależnie od tego, czy są rodzicami od roku, pięciu czy dziesięciu. Ale jak są neurotyczni na przykład, albo mają niską wytrzymałość, to ten wynik wygląda zupełnie inaczej.
Czemu to jest istotne? No, bo wypalenie rodzicielskie ma bardzo poważne konsekwencje. Widzicie je Państwo na ekranie, nie będę ich w zasadzie wymieniał. One dotyczą zarówno rodzica, dotyczą pary, jak i dotyczą dziecka. Z tego powodu, z tego powodu nie możemy ignorować nawet tych kilku procent rodziców, o których mówimy, że są silnie wypaleni. To może doprowadzić też do tego, że oni zaczną żałować swojej decyzji o rodzicielstwie, a, a, a z tego oczywiście mogą wynikać dalsze, dalsze problemy, dalsze konsekwencje. Myślę, że żałowanie rodzicielstwa jest jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie możemy, jakich możemy doświadczać jako dorośli, ze względu na to, że z rodzicielstwa nie ma wyjścia. Kiedy nie układa nam się z partnerem, to możemy się z nim rozwieść. Kiedy praca nam nie odpowiada, to możemy ją zmienić. Możemy pójść na studia podyplomowe i jednego dnia jesteśmy psychologiem, ale drugiego dnia możemy być już geodetą. Nie ma żadnego kłopotu. Natomiast kiedy zostaniemy rodzicami, to zostaniemy, zostajemy nim, nimi już na zawsze. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że można na przykład zrzec się praw rodzicielskich do dziecka. Okej, jest to możliwe, ale jest to społecznie nieakceptowalne, jest to bardzo trudne i emocjonalnie zazwyczaj też jest to nie do przeskoczenia. No i pytanie, czy w takiej sytuacji ktoś by przestał być rodzicem? Czy jak rodzice się rozwodzą, jedno odchodzi, wyprowadza się do innego kraju, to on przestaje być rodzicem tego dziecka? Oczywiście, że nie. We własnej głowie pozostaje rodzicem tego dziecka, też oczywiście musi utrzymywać to dziecko nadal, wciąż się nim opiekuje, pomimo tego, że się nim już nie opiekuje w taki sposób bezpośredni, codziennej, codziennej opieki. Więc żałowanie decyzji o rodzicielstwie jest niezwykle, niezwykle trudnym doświadczeniem, które nie mam jeszcze na to dowodów, muszę powiedzieć, takich silnych, ale sądzę, że jest jednym z efektów wypalenia rodzicielskiego, ale już niedługo na szczęście będę wiedział. Jeszcze tylko parę pomiarów i będę mógł odpowiedzieć na pytanie, czy żałując, czy wypaleni rodzice zaczynają żałować decyzji o rodzicielstwie i jakie to ma później swoje konsekwencje. O tym, że wypalenie rodzicielskie i żałowanie rodzicielstwa są powiązane, to akurat już wiem z badań, które również prowadziliśmy. Tutaj na tym slajdzie widzicie Państwo, jaki procent rodziców żałował, żałuje rodzicielstwa, w zależności od tego, jak bardzo jest wypalony. Po lewej stronie są rodzice o niskim wypaleniu, a po prawej stronie rodzice o wysokim wypaleniu. No i jak widać, o ile wśród rodziców najmniej wypalonych, tych żałujących rodzicielstwa jest bardzo mało, o tyle wśród rodziców o najwyższym poziomie wypalenia, wśród dziesięciu procent najbardziej wypalonych rodziców, jedna trzecia z nich żałuje tego, że w ogóle zdecydowała się na posiadanie dzieci. Oni mają takie przekonanie, że znacznie lepiej byłoby nie mieć dzieci w ogóle. Dziś jak oceniają swoje życie, to stwierdzają, że posiadanie dzieci było błędem.
No tak, to musi pociągnąć za sobą kolejne konsekwencje i myślę, że na nas, psychologach, nakłada też sporą odpowiedzialność, żeby zidentyfikować to zjawisko, zrozumieć je i w jakiś sposób zastosować nasze narzędzia, żeby tym rodzicom pomóc. Więc konkludując, możemy zidentyfikować pewne już pierwsze wstępne czynniki ryzyka, takie, które być może wprowadzają to, to, to wypalenie rodzicielskie jako jedno z doświadczeń rodzica. Wydaje się, że wypalenie rodzicielskie częściej występuje wśród rodziców małych dzieci oraz wśród kobiet. W wielu, w wielu krajach to potwierdzono. I wiemy też, że u niektórych rodziców wypalenie może się pojawić bardzo, bardzo szybko, no przynajmniej w dwa miesiące. Ale co dalej? Czy to będzie dalej narastało, czy nie? Tego jeszcze nie wiem, ale znów muszę tutaj się sam uśmiechnąć do siebie, już niedługo się dowiem. No i ostatnia, ostatni punkt tej mojej prezentacji. Czy możemy coś z tym zrobić oczywiście? Jestem przekonany, że wiele, ale wiem też, że mało o tym wiemy konkretnie, ponieważ mało badań na temat przeciwdziałania wypaleniu rodzicielskiemu przeprowadzono dotychczas. Znam jedno badanie z Belgii, jedno badanie z Francji. To są badania eksperymentalne, czyli takie randomizowane badania kliniczne, gdzie losowo dzielono rodziców na grupy, przydzielano do różnych warunków, stosowano różnego rodzaju interwencje. Oba te badania pokazały, że oddziaływania grupowe są skuteczne w przeciwdziałaniu wypaleniu rodzicielskiemu u matek. Jak dotąd tylko matki były, były badane w tym kontekście, właśnie w tym belgijskim i w tym francuskim badaniu. I my również w zespole zrobiliśmy podobne badanie, czyli trzecie tego typu badanie, w którym najpierw zaprosiliśmy, czy zrekrutowaliśmy, mogę tutaj chyba powiedzieć, zrekrutowaliśmy ponad sto matek. Najpierw sprawdziliśmy, czy są wypalone, co sprawdziliśmy oczywiście, najpierw dokonaliśmy diagnozy wypalenia rodzicielskiego i zrekrutowaliśmy do grupy badawczej matki doświadczające silnego wypalenia rodzicielskiego. Następnie losowo podzieliliśmy te matki na trzy grupy. Grupę kontrolną, w której nic nie robiliśmy przez dwa miesiące, poza tym, że po dwóch miesiącach znów sprawdziliśmy poziom wypalenia, czyli sprawdziliśmy, czy przez dwa miesiące coś się zmieniło, czy też nic się nie zmieniło. To jest ta szara linia. Po tych dwóch miesiącach e, oczywiście również zaproponowaliśmy im wsparcie, ale najpierw potrzebowaliśmy ich, żeby poobserwować, co się dzieje, jak się nic nie robi. Natomiast kolejne matki przydzieliliśmy do dwóch warunków eksperymentalnych. Pierwszy to był warunek, w którym stosowaliśmy Mindfulness-Based Cognitive Therapy. To jest taka oparta na, na, na założeniach trzeciej fali psychoterapii oraz na filozofii wschodu metoda pracy um, oparta na uważności. To była grupowa interwencja i online, co bardzo interesujące i ciekawe. Matki przez osiem tygodni, raz w tygodniu, przez dwie godziny brały udział w spotkaniu grupowym.
gdzie no właśnie zgodnie z, z regułami sztuki Mindfulness-Based Cognitive Therapy pracowały z terapeutą. Druga, drugi warunek eksperymentalny, który nazwałem P B P od Parental Imbalance Program, to taka metoda interwencji, którą, którą ro, rozwinięto w Belgii. Zaczerpnęliśmy ten program, zaadaptowaliśmy go, zmodyfikowaliśmy trochę i zastosowaliśmy również w tej grupie, w tej grupie mam. To był również ośmiotygodniowy program, również raz w tygodniu, również przez dwie godziny matki spotykały się z psychoterapeutą rodzinnym. Obie to były, obie te formy to były oddziaływania grupowe. No i jak Państwo widzicie, po zakończeniu interwencji, a nawet sześć miesięcy po zakończeniu tej interwencji, poziom wypalenia rodzicielskiego był znacznie i istotnie oczywiście niższy niż na początku, co pokazuje, że, że te metody pracy grupowej są, są skuteczne. W każdym razie wydaje się, że są skuteczne przynajmniej w czasie sześciu miesięcy po. Oprócz wypalenia rodzicielskiego te interwencje doprowadziły też do spadku różnych innych nieprzyjemnych doświadczeń, jak objawy depresji, przemoc w stosunku do dzieci, zaniedbanie emocjonalne oraz perfekcjonizm. I to wszystko, co przygotowałem. Mam nadzieję, że nie przedłużyłem zanadto w stosunku do tego, co zaplanowaliśmy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Kończę.